ANX, El Orfanato.
Hej, cześć, siemanko, witajcie już w drugim odcinku Zagrajmy w Minecraft. Jak widzicie, poza odcinkiem upolowałem rzeczy. Troszeczkę. I tak, w tym odcinku trochę sobie pokopiemy. No, tak troszkę, ale bez przesady. Żelazo by mi się strasznie przydało. Później, o, no mam w ogóle żelazo. Chyba. Ale nie wiem. Okej, kopiemy sobie. I tak, za niedługo się stąd przeprowadzimy na gdzieś, gdzie indziej oczywiście, bo tam, jak widzieliście, mamy zaje fajne góry, które będę trochę może pozwiedzam poza odcinkiem, to się zobaczy. O, dobra. Jak widzicie, mamy tu dirt. Masakra z tym dirtem jest. Okej. Pamiętajcie, chcecie być na bieżąco, subskrybujcie kanał. No dajcie łapkę w górę. Strasznie bym prosił. No chciałbym, ale nie musicie, ale chciałbym. I to mnie pobudza do dalszego nagrywania filmików. Kapujecie. No. Okej, zróbmy sobie pochodnie. Okej, węgiel sobie zbierzmy. Ej. No okej. O. O, gdzieś tu jest jaskinia. Oczywiście poziom jest easy, tak. Tak jak zawsze easy. Nie to easy. Czyżby spawner? Zaraz się przekonamy. Tylko podgłoszę sobie dźwięk. Okej. Tu coś słyszę. Dobra, na razie to zadirtuję. Coś czuję, że tu niedaleko to jest. Okej. Sobie kopiemy z nadzieją, która jest rzadka. Kurde, denerwują mnie te dźwięki trochę, ale okej. Nie lubię dźwięków w Minecrafcie tak ogóle. Więc Już wam oświecam. Okej. Okej, o, węgiel mamy. No jest dobrze. Mamy węgiel, jest superowo. Okej. Okej, skończy nam się. Muszę iść za jakimiś owcami, bo oczywiście przecież nie będziemy... No, okej. Co? Wow, już tyle? No, to to się tam później przypali. Widzimy się już u góry. I siemanko, widzimy się już po cięciu. Już sobie zrobiłem kilof i ciśniemy dalej. Okej. Tu może coś nam się trafi. O, tu jest bardzo ładne miejsce. Coś jest? Węgiel. To później. Iron. Iron by się przydał. Ale okej. Widzicie, mamy tu wioskę. No, wioska to wioska, ale tam mamy góry. Widzicie. Chciałbym się tam strasznie przenieść. Na razie to... Nie na razie, tylko później. Co później, czy na razie? Kurde, nie wiem, jak to powiedzieć. Okej. Mamy tu, o, epickie. Tam się przeniesiemy. Ale na razie to nie. Na razie wolę wejść tu z mieczykiem. Trzeba uważać na golema, bo ich bić nie mogę. O, pajączek? Tak, pajączek. O, zapomniałem. Pajączka mamy. Za chwilę się zbliżamy już do końca tego odcinku. O, bierzmy wszystko. O, i kilof jest nawet. Okej. O, jeszcze te... Chodźmy, zabijemy pajączka i się z wami pożegnam. To by było tyle z tego odcinka. No. Okej. Czekajcie. Hopsa, hopsa. A, parkour. Okej. Jeszcze tu szybko zobaczymy, co my tu mamy. Okej, przekąśmy. Okej, okej. No, ładne tereny. No dobra. O, jeszcze tam jest pająk. No, pobiegniemy i będę się kończył z wami. O, tam jeszcze kości, to już po odcinku se pozabieram i obejrzę, gdzie tu wolno się osiedlić. A w następnym odcinku zbudujemy farmę z kurczakami. Okej, a więc dzięki za oglądanie i na razie do kolejnego odcinku.